Dobry wieczór, kochani. Witam was bardzo serdecznie. Ponownie, tym razem znów Amnesia, The Dark Descent. Gramy w Custom Stories. Dzisiaj na wędkę założyliśmy sobie tytuł zwany jako Followed by Death. No nie brzmi ono za ciekawie, ale no nic. Podjęliśmy się tego wyzwania, tak więc idziemy. Tutaj już z tego co pamiętam wszystko e, oglądaliśmy, zwiedzaliśmy. Nic tutaj nie było. Aha, tak, tak. Mhm. Okej. Dobra. Z tego co pamiętam, tutaj jeszcze nie byliśmy. Dobrze pamiętam. Nie byliśmy tutaj. Eee... Tak, poprzedni odcinek był nieco bardziej lightowy, tak mi się wydaje. Tutaj troszkę będzie nam mniej do śmiechu. Więcej będziemy się skupiać tak naprawdę nad tym, co przydarzyło się bohaterowi, dlaczego tak po prostu znalazł się w tym zamku. Nie pamiętam tego. No i również ja nie jestem w stanie sobie, nie, nie jestem w stanie zrozumieć tego, dlaczego nie ma nic na tych a, liścikach. No ale cóż, podejrzewam, że jest to problem po stronie wersji gry. Mam polską wersję gry. I powiedzmy, nie jest to przystosowane. Chyba mam rację. No nie wiem, jeżeli macie inny pomysł, to dajcie mi znać. W każdym razie, no, coś się zaczęło w końcu dziać. O, o Jezu. U, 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 nie. I nastała ciemność. To tak, to tak. Piękna. A! Hmm. Nie przestraszycie mnie. Stoi sobie taki piękny, blaszany rycerzyk. What are you looking at? Okej. Okay. <laughs> Tak. Pierwsze co tam robię, to wchodzę i... Nie, czekaj, ale to jest takie jakby przejście do następnego etapu. O, już? Hmm. No cóż. Za łatwo nie będzie.
Ale naprawdę niezły pomysł autora. Typowo pod amnezję. Wchodzisz gdzieś i po prostu nie wiesz co, co, w jaki sposób tutaj się znalazłeś. O, czekaj. Wygląda na to, że mamy jakieś lepsze drzwi. Czy to oznacza, że coś za nimi nas szczególnego czeka? No, chyba niekoniecznie. Tak, na wypadek monstrum. Wchodzisz, zamykasz. I nigdy cię tutaj nie było. Żadne monstrum nie jest w stanie cię potem wyśledzić. Tak. Niepokoją mnie takie. Naprawdę nic nie widać. Wchodzisz i po prostu możesz patrzeć co najwyżej tyłkiem. Nie wiem. No czekaj. Coś tu jeszcze widać. Taki efekt przyzwyczajenia oka. Czy coś jest za tym obrazem? No. Nic. I to wielkie nic. Dobrze. Tak więc jeżeli nic tutaj nie ma, to idziemy dalej. Chociaż, może pominąłem coś? Szafa. O! <laughs> Czyli jednak tutaj postarano się o to, żeby zbytnio nie ułatwiać graczom spierdzielania przed monstrami. Ale nie, nie jesteśmy aż tacy głupi. Jesteśmy bardziej smart niż ktokolwiek mógł sobie <gasps> przypuszczać. Hmm. Fajne to było. Co to było? Tak, dokładnie. Bierzemy krzyż. Hmm, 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 hmm. Nie, może nie. Chyba za ciemno. Jeszcze nie. O, tu jest ładniej, tak. Wejdziemy. Eee, wypuśćcie mnie stąd! <laughs> Tak, to były te drzwi. Cóż, muszą coś znaczyć. No ale co mogą znaczyć, skoro nie można ich otworzyć ani z jednej, ani z drugiej strony? Są zamknięte na zamek, ale po co? No cóż, pewnie się nie dowiemy. Dziwne przeczucie, że jakieś owady tutaj latają. Dużo książek. O! Co tu jest napisane? Han... Nie, to jest... Han... No. Ech. Dobra. Wszystko zostało zwiedzone. Może jednak zostawię otwarte. A tutaj może jednak zamknę. Okej. Kolejne krzesiwo. Coś tu jeszcze mamy? Nie, urnę zostawiam w spokoju. Może nie dlatego, że chcę przekazać jakikolwiek, jakikolwiek szacunek z przybywającym tam os... O jest! Jest! Chyba nie, to chyba nie była urna. Mam nadzieję. Ale w jednym z już innych customów niestety coś złego się stało. Znaczy mnie coś złego spotkało w zamian za to, że upuściłem. <laughs> Tak, upuściłem jedną z urn. Nie było przyjemnie. No ale mam nauczkę. Teraz nic już się nie stanie. No dobra, no ale tak fajnie byłoby wykorzystać chociaż jedno krzesiwo. O! Okej. Tutaj też w zasadzie nie ma nic ciekawego. To tylko klucz. O, kolejna blokada. <laughs> Na wypadek, gdybyśmy chcieli się tam schować. Ale nie! No dobra, nic więcej nie ma, tak więc bierzemy kluczyk i... Get the fuck off! Away from here! What the fuck?
Hmm. I masz za swoje. Co to było? Co to było? O! Oh, shit. Czyli jednak do czegoś służyły te drzwi. Szkoda, że ich nie ma, ale... Czekaj, no... Zostały zabrane ze... Ktoś <laughs> miał naprawdę niezłego... Ech, no dobra. Dobra, idziemy otworzyć drzwi. Oh, fuck. Skąd to było? Skąd to było? Skąd to było? What the fuck? Eee, ale czekaj, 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 czekaj. He, he, he. Aaaa! Tak, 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 idziemy, idziemy. Tak, tak, klucz, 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 klucz. Wchodź! No, no, no co jest? To jest ten klucz, tak? Tak. Dobrze, już więcej nie będziemy nikogo denerwować. Wykluczając mnie. <laughs> Okej. Coś mi się wydaje, że weszliśmy właśnie do jakiegoś następnego... E, następnego poziomu. Chyba coś mi się wydaje, że poziomu niżej. No ale cóż, jak zwał. W każdym razie aktualnie ja robię sobie przerwę. W tym odcinku to wszystko. Zachęcam do następnego, ponieważ planuję już łącznie ze swoimi reakcjami zarówno głosowymi, jak i wizualnymi. Tak więc, no czekajcie. Dziękuję wam serdecznie. Stay safe.